Żyjemy w czasach, w których wszystkie nasze dane znajdują się na komputerach. Każdy nasz login, hasło, dane do kont bankowych są bezpieczne dzięki szyfrowaniu i algorytmom. Wszyscy uważają, że to zasługa przysłowiowych amerykańskich naukowców. Jednak czy to prawda? Cofnijmy się do czasów I wojny światowej. Wszystkie rozkazy, informacje, dane wywiadowcze były doręczane na front za pomocą gołębi pocztowych, żołnierzy biegających między okopami z rozkazami, a pod koniec wojny pojawiły się wiadomości radiowe. Jednak każda przeciwna strona przy minimalnym wysiłku mogła pozyskać dane wywiadowcze przeciwnej strony. Zakończyła się pierwsza wojna światowa. Technologia poszła naprzód. Niemcy skonstruowali przenośną elektromechaniczną maszynę szyfrującą zwaną Enigmą. Przez długi czas wszystkie mocarstwa świata starały się uzyskać kody do rozszyfrowania niemieckich wiadomości, lecz to po raz pierwszy szyfrogramy zakodowane przy pomocy Enigmy udało się rozszyfrować polskim kryptologom w grudniu 1932 roku w Pałacu Saskim w Warszawie, mieszczącym siedzibę Biura Szyfrów Oddziału II Sztabu Głównego Wojska Polskiego.
Prace Polaków, głównie Mariana Rejewskiego, Jerzego Różyckiego i Henryka Zygalskiego, pozwoliły na dalsze prace nad dekodowaniem szyfrów stale unowocześnianych maszyn Enigma. Najpierw w Polsce, a po wybuchu II wojny światowej we Francji i Wielkiej Brytanii. Jednak historia próbuje ukryć fakt, iż to dzięki nam, dzięki nim, wielkim trzem Polakom, ludzkość zawdzięcza, jak teraz wygląda świat i jak nasze dane są bezpieczne. Praca wybitnych studentów powołanych przez profesora Zdzisława Krygowskiego, który zainicjował badania kryptoanalizy, kombinatyki i rachunku prawdopodobieństwa, wykazała szczególne umiejętności trzech wybitnych studentów, a jednocześnie naszych patronów szkoły. Dalsze badania przyczyniły się do rozbudowania skomplikowanych działań algorytmicznych i zaawansowanych metod szyfrowania, które były podłożem tego, czego dzisiaj używamy w bezpieczeństwie narodowym, jak i życiu codziennym. 5 sierpnia 2014 roku Międzynarodowe Stowarzyszenie Inżynierów IAAA uhonorowało prestiżowym wyróżnieniem Milestone trzech polskich matematyków: Mariana Rejewskiego, Jerzego Różyckiego i Henryka Zygalskiego za złamanie kodów niemieckiej maszyny szyfrującej Enigma. To był kamień milowy o ogromnym znaczeniu, właściwie jeden z niewielu, który uratował ludzkie życie. Osiągnięcia techniczne zazwyczaj przyczyniają się do rozwoju przemysłu, służą rozrywce czy komunikacji. Ten uratował ludzkie życie, podkreślił prezes The Institute of Electrical and Electronics Engineers IAA, profesor Roberto De Marca podczas uroczystości na Politechnice Warszawskiej. Kamieniami milowymi uhonorowano dotychczas około 120 naukowców. Honorowane nimi są te osiągnięcia naukowe, bez których świat wyglądałby inaczej.